Siemano, siemano, Mexicano T V, otwieram wam drzwi, słuchajcie.
Dzień dobry Państwu.
Ja jeszcze piwo piję, kurde, przy okazji.
Dzień dobry Państwu. Mamy dziś co, e, co mamy?
Tłuste. Tłusty, tłust, tłusta sobota.
Sobota. Tłusta sobota mamy, jak major e, Meksykano powiedział. I,
Kto je obiad, to je obiad.
i, i, i chcę dla Meksykana zabrać, zadać, mówię zabrać, e, przepraszam bardzo,
Ja. Co ty chcesz mi zabrać? Bluzę?
Kurwa, już zabrać coś, coś.
Już, już bluzę mi chce zabrać.
e, zadać pytania parę sztuk,
<laughs> Nie ma problemu.
bo ludzie e, do mnie mówią,
Po, poważnie teraz już, no chociaż nie do końca.
ludzie, ludzie do mnie mówią, że e,
Co ty opier... zjadłeś zupę całą?
A co, nie mogę zupy zjeść?
Całej?
Całej?
I całe drugie danie?
Nie, jeszcze zostało.
Połowa? Ty to masz... <laughs> No dobra, zadawaj pytanie.
e, dobra, e, ludzie do mnie mówią, że to co dla tych e, małych dzieci, to ja nie zbudowałem, ja nie rządziłem e, i mówią, ja powiedziałem, że ty przychodziłeś się prosić, żeby ja to zrobił.
O, dobra.
Czy to prawda, że ty przychodziłeś się prosić do mnie, a żeby ja...
Oczywiście tak, był apel o to, że jeżeli, jeżeli masz szansę, e, Krzysiek, to zrobić, oczywiście, że tak, tak, to jest prawda.
Czy to jest prawdą, czy... czy...
Jest to prawdą. Jest to prawdą, ja powiedziałem, że
Wiele, wiele razy przychodziłeś się prosić się o to.
tak, bo uważam, że u nas na osiedlu właśnie jedzie pociąg.
Z Berlina.
No to niech jedzie pociąg z daleka.
Z, Berli- z Berlina.
No, e, mów dalej.
<laughs> Uważam, że ktoś dobrą robotę zrobił. Nie wiem kto, bo ja nie mam tego na piśmie u ciebie. Nie mam tego na piśmie. Słuchaj, Krzysiek i tak samo widzowie.
Ty nie, ty nie robił. Ludzie robili.
Ja zaraz się... Nie, ja zaraz pęknę. No, nie mam, nie mam dowodu, słuchaj, że to ty robiłeś, bo ty mi na piśmie nic nie pokazałeś, więc ja nie mogę, nie mogę stwierdzić, że to jest e, ty, twoja inicjatywa, jakby to się mówić, i twoja sprawa.
To nie pękaj, tylko odpowiadaj na pytania. A jak, e, przepraszam bardzo, przerwę tobie, Meksykanie, a jak e, pokażę pismo od prezydenta miasta Białegostoku, że do mnie e, pismo takie wpłynęło. E, e, chwileczkę, chwileczkę.
Oczywiście, oczywiście.
Też nie wierzyłeś, że e, miałem i mam pradziadka Piłsudskiego, aż udowodniłem e, certyfikatem, że sprawiedliwie jestem e, pradziadkiem e, e, tym prawnukiem, przepraszam, pradziadka Kle, Józefa Klemensa Piłsudskiego, że pobrano ode mnie D N A, a D N A jak od człowieka się pobiera, to jest, to jest ważny dokument wtedy.
Jak jesteś, przepraszam bardzo, prawnukiem, to on już baretem nie chodzi. Z baretem powinien chodzić.
I, i
No, dostałeś jakiś dokument, jakiś certyfikat, tak?
tak, i, i teraz chcę powiedzieć, jak
No.
A powiedz, że dostać dyplom.
pokażę dokument od prezydenta miasta Białegostoku, że e, tu e, będzie dla dzieci i boisko, to wtedy uwierzysz?
E, nie, no myślę, że być może coś jakoś trochę się przyłożyłeś do tego, natomiast sam tego nie robiłeś, nie budowałeś, nie miałeś ekipy, która budowała. No, taka prawda, nie kłamy.
To nie za twoje pieniądze, to Unia.
No i nie za, właśnie, o, nie za twoje pieniądze, tutaj major dobrze powiedział, nie za twoje pieniądze, za pieniądze, a nadzór ja nie wiem kto prowadził, bo
Ale po, pod czyim nadzorem?
A co ty tam?
ja ciebie tam nie widziałem, kurde, na budowie.
Miałeś tam budkę jakąś?
I, ja nie muszę chodzić, ja raz tylko zajdę i ludzie mają wykonywać robotę.
No to wykonują.
No.
Wykonali dla dzieciaków i to jest fajne i to ja popieram, popieram to,
Ale, ale, ale kto chodził, wydeptał, wydeptał nogami do urzędu, do zarządu dróg, do, do, e, do e, zarządu mienia
Przepraszam bardzo. Ty wszystko tak depczesz, depczesz, że się nie po prostu
że kwiatki nie
komun,
pozbędziesz.
porosną.
e, do, do zarządu mienia komunalnego.
O.
Kto chodził?
Nie wiem, nie wiem, ogrodnik, o, no major dobrze powiedział.
Ogródka nogami.
<laughs>
Ogrodnik chodził? Jaki ogrodnik, majorze?
No jaki ogrodnik?
Proszę powiedzieć, bo, bo powiedziałeś ogrodnik. To się wypowiedz, jaki ogrodnik? Imię, nazwisko jego.
Ogrodnik?
Tak.
No to...
Jaki ogrodnik?
Ja pęknę ze śmiechu.
Zadane pytanie tobie, majorze.
Jaki ogro...
Przepraszam, powiedzieć.
Ogrodnik? Nie, nie, nie jesteś ogrodnikiem.
No, jaki ogrodnik? Ale jaki ogrodnik? Imię, nazwisko jego.
A skąd ja mogę wiedzieć?
To jak nie wiesz, to...
Jest pełno ogrodnika.
Jest takie przysłowie. Jak nie wiesz, to nie gadaj lepiej.
No, a ty na mnie głupot nie gadaj.
O. Ja na ciebie głupot nie gadam.
Nie, ga gadaj więcej.
No, no, dobrze, kurde, bo ja pęknę ze śmiechu.
I powiem, e, nie pękaj ze śmiechu, tylko e, na ten pytanie.
No, dobra.
Tylko ty nie płacz.
Ty nie jesteś ogrodnik.
A kim jestem?
Budowlańcem? No nie wiem, kim ty jesteś. Człowiekiem zazwyczaj.
Człowiekiem uczciwym i sprawiedliwym, który dla ludzi, dla dzieci buduje takie boisko i wszystko
Dobra, dobra.
No ty.
wykonuje. Zajdzie i pod moim nadzorem, pod moim nadzorem wykonują drogi i, i wszystko.
Ty na pewno stadion Jagiellonii też wybudował. <laughs>
Nie mogę, kurde.
Tak ci powiem, Meksykano. Tą drogę przelotową
Ale dobre kotlety, ale dobre kotlety.
Pierwszy raz robię to jak laski.
e,
<laughs> Dobre kotlety i już, o chuj.
Ale dobre kotlety.
e, nie ruchaj się na moim
Huk.
Ale dobre.
kanale.
Huk, powiedziałem, huk.
Ale tak.
Huk to jest, wiesz co? Huk to jest strzał.
A ty też na moim kanale przyklinasz.
E, przepraszam bardzo, ale ja ciebie nie prosiłem, ja prosiłem Meksykana.
Ja nie mogę.
A ty się nie wtrącaj, jak ja nagrywam filmy.
A ty...
Dzisiaj też nagrywałem wcześniej dwa filmy i się
A, a ty...
Nie
wtrącałeś.
A ty też.
wyrobię z nimi, cicho mi tu!
O, spokój.
No, bardzo dobra.
No, teraz jest cisza.
<laughs>
Teraz możemy spokojnie pogadać.
Tak. I e, powiem tobie, jeszcze raz wrócę do, do pytania Meksykano, jak ja ci pokażę dokument od prezydenta miasta Białegostoku.
Ale ja widziałem ten dokument, no to o co chodzi?
No, że
Ile razy go będziesz mi pokazywał? piętnaście razy?
nie, że udowodnię tobie, że no mnie prezydent napisał, a ja złożyłem pismo do prezydenta.
To ty złóż pismo do prezydenta, czemu on mi tysiąc pięćset złotych zabrał, co ja z majorem miałem się rozliczyć.
E, to, e, proszę pana, przynieś pan dokument e, z...
A to nie trzeba dokument, to trzeba jechać.
Nie, to trzeba dokument z banku. E,
To z banku przyniosę, nie ma problemu.
e,
I
A tobie siedem tysięcy zabrali.
o. I bardzo proszę przynieść dokument.
siedem tysięcy tobie zabrali?
Tak. E, tak.
Żartujesz! O kurde!
Temu ja musiałem się rozliczyć z tamtego roku.
I, i ja ci powiem.
O cholera!
To
Naprawdę?
Tak. I ja powiem.
Siedem tysięcy?
ja w tamtym roku
I powiem. E,
Ale, o Boże, to ten nasz kraj jest powalony.
sześć tysięcy zrobiłem. I cztery tam musiałem podatku.
i powiem tobie, e, Meksykano, że nadzór, wszystko, kto robi, to ja.
Ten nasz kraj jest powalony.
I, i
Co, ty zabrałeś sam sobie siedem tysięcy?
nie, ja mówię, buduję o budownictwie tych dla dzieci wszystko.
No, no wracamy do tego.
Ja zgłaszam e, wszystko, ażeby to było robione.
O Jezus.
Na piśmie.
Ale siedem tysięcy masz w plecy.
Ja o te siedem tysięcy mam plecy, to w dupie mam to. Wiesz, ja zrobię trzy le...
W dupie, w dupie masz siedem tysięcy,
Tak, ja...
Kurwa, nasraj, będziesz siedem tysięcy.
to jak chętnie, chętnie twój, chętnie twój tyłek przegrzebie, jak za siedem tysięcy masz w dupie.
A ja... A ja już nie raz nasrałem w kibel. O. O, zobacz.
O kurwa, tam leży tyle?
No tyle,
Zobacz.
To bank.
i tyle floty?
I, i ja lepiej wybrałem od ciebie, Meksykano, powiem.
Tyle floty, nie?
Bank.
O.
Bank!
Kurwa.
A wiesz, co do mnie przyszło?
Kar
Jeszcze ci powiem.
Kartę.
Pismo takie, że ja mam e, w Niemczech posiadłość. No.
O! Jeszcze lepiej.
Nie w Niemczech, tylko w
I
Ja,
górach.
w górach.
ja nie, ja,
No, w Niemczech.
O.
ja nie wyrobię.
Naprawdę. Ktoś
Kończymy.
A masz tyle kasy.
wariat napisał, że ja mam w górach, a mam dużą kasę grubą.
Ja nie, ja nie wyrobię. Widzowie, ja nie wyrobię.
O. I mam konto założone.
Koniec. Kończymy, kończymy ten wywiad. Kończymy.
Szwajcarskie.
Koniec, koniec wywiadu. Koniec, masz dobry, masz dobry materiał.
Szwajcarskie.
Kończymy.
Konto
A,
Kończymy to, bo ja w dupę
szwajcarskie ma.
a co ty, a, a co ty mnie nie...
będę ci zaglądał teraz. Jak ma siedem tysięcy.
Nie zaglądaj, kurwa, ja...
Dobra, na razie. Jezu.
<laughs> O Jezu.